Projekt Peer Support, czyli wsparcie rówieśnicze, jest realizowany w ramach Funduszy Europejskich dla Rozwoju Społecznego. Inicjatywa została opracowana we współpracy Ministerstwa Edukacji Narodowej z Fundacją Rozwoju Systemu Edukacji oraz Fundacją Instytutu Edukacji Pozytywnej.
Zespół Szkół imienia Ignacego Jana Paderewskiego to jedna z dwustu szkół ponadpodstawowych w Polsce, która włączyła się w realizację tego projektu. Jest to dla nas nie tylko prestiż, ale przede wszystkim wyzwanie, ale też danie możliwości naszej młodzieży skorzystania z rówieśniczego wsparcia psychicznego, szczególnie osobom w kryzysie psychicznym.
Rekrutacja do projektu nie była łatwa. Była to dla nas naprawdę prawdziwa próba sił, ale przy ogromnej determinacji i wzajemnej współpracy, przy połączeniu naszego wieloletniego doświadczenia w pracy z uczniami, w pracy z innymi ludźmi, okazało się, że zdobyłyśmy ten projekt. Udało nam się, cel został osiągnięty.
Głównym celem tego projektu jest stworzenie skutecznego narzędzia wsparcia psychicznego dla młodzieży z wykorzystaniem rówieśniczych możliwości, tak aby po odpowiednim przygotowaniu młodzież mogła wzajemnie pomóc sobie w bezpiecznym i zaufanym środowisku szkolnym.
Sam projekt ma przygotować młodzież do lepszego zrozumienia swoich potrzeb, do zrozumienia potrzeb swoich rówieśników. Dzięki temu liczymy na to, że klimat w szkole poprawi się, ale również będzie uczniom łatwiej funkcjonować w życiu codziennym.
Czy siła rówieśniczego wsparcia okaże się skutecznym narzędziem do wsparcia psychicznego młodzieży, okaże się za trzy lata.